Po zatruciu Odry byłem pewny, że w tym sezonie nie postawię już wędzisk sumowych. Jednak nie potrafię jak niektórzy, nie potrafię nie jeździć. Ryby to moja pasja, to mój element życia, mój tlen. To były słowa mojego kolegi, po których zrozumiałem, że mimo ogromnej tragedii nasze miejsce dalej jest nad wodą. W mojej okolicy oprócz Odry jest również mnóstwo wspaniałych jezior. Wybór padł na wodę, którą bardzo dobrze znam i to od dzieciństwa. Naszą zasiadkę sumową zaplanowaliśmy na cały weekend. Z każdym kolejnym dniem byłem coraz bardziej podekscytowany, ponieważ miały przyjechać osoby, które już od dawna chciałem poznać. Po dopłynięciu do stanowiska w pierwszej kolejności zaczęliśmy rozstawiać namioty. Następnie zabraliśmy się za szukanie odpowiednich miejsc do ulokowania zestawów. W naszym kierunku pomału zmierzała burza i chcieliśmy uwinąć się zestawami przed jej nadejściem.
Mam mały problem, bo no jest spory wiatr, który utrudnia, jeszcze wieje nie w tą stronę, co trzeba. Pętelkę, tu przy pętelkę przekładam przez pętelkę, zryweczkę. No tutaj mamy przywiązane do sznurka, który idzie od bojki. Tutaj trochę za długa ta zrywka. 70 cm zrywki. A tą zryweczkę przywiązujemy do spławika. Zrywka przywiązana. Sprawdzamy, czy jest wszystko w porządku, czy się trzyma, trzyma się. Tutaj będziemy stawiać zestaw na 4 metrach. Przypon mamy około metrowy, dlatego podniesiemy sobie jeszcze o metr bojkę, żeby żywiec chodził nam w połowie wody.
Jestem Mariusz, jestem pustelnikiem z Odry, przyjechałem z chłopakami, jest fajnie i tak ma być. Jutro jeszcze dojadą następni koledzy, poznamy się, będzie git. Kuba się nic nie odzywa, bo jemu mowę odebrało, bo koszulkę dostał od Ariela i się nic nie odzywa, taki jest w szoku.
Spotkaliśmy. Dokładnie, dokładnie tak.
No, pokaż, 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 pochwal się.
Dzisiaj jest zupełny modeling, prawda? Ariela tylko z filmów znałem, a z kolei mój kolega się
I wsiadaj, jest ryba.
Jest pierwsza ryba. Maja ciągnie. <laughs> O, ty, coś tam chodzi.
Dobra. O, jest, patrz, jest!
O, glutek, ale jest.
No pewnie, ale fajnie.
No.
<laughs> Ale fajnie, słuchaj, super.
Daj mi tutaj.
Bo ta wędka trochę długa.
Uuu, ale uderzył.
No ale chlapną fajnie, nie?
Zdrowy. No myślałem, że pusto. No tak.
Ty, ale w ogóle akcja.
Ponton daleko by nie odpłynął.
Pa, skarbie.
Leć. Poszedł.
Poszedł.
Ale zdrowa ryba, nie?
No.
Bardzo.
Ładna, zdrowa ryba.
Ten nieduży sumek wziął chwilę po 21 i mierzył około 110 cm. Na drugie zerwanie zrywki musieliśmy czekać do godziny 4.
Jest, baben.
Słuchajcie, jest branie.
Dobijaj, dobijaj, dobijaj.
Ale chyba nie ma ryby, bo nic w bojkach nie chodzi. Tym razem nie mieliśmy tyle szczęścia, bo ryba spięła się zaraz po zerwaniu zrywki. 30 minut później zauważyliśmy piękne jednostajne ugięcie wędki, jednak ryba odpuściła.
Kubuś od nas ucieka.
No, niestety.
Dzięki wielkie.
Do zobaczenia następnym razem.
Drugi sum wziął samo południe i było to chwilę po przyjeździe Pawła oraz nadejściu burzy. Z początku ryba wybrała jego zestaw, ale odpuściła i chwilę później uderzyła w moją wędkę, która stała kilkanaście metrów obok.
Ty, strzeliło.
Tak?
Patrz, walno. Ja.
Paweł walczy ostro. 5 minut na wodzie i już kabany ciąga. Dobra, Ariel będzie klepał. Poszedł. Drugie podejście. Jest, kapota wchodzi do pontonu.
Zobaczcie, co tutaj się robi.
Postawiłem swoje wędki.
O, jak to pachnie.
O, a była taka główka 80
I co? I kolega trafił, a
No bo to jest prosto,
centymetrów.
Eryk nie.
kurwa, z tego.
Lepsza historia. 80 cm główka, 90 metr 20 i dołek
Słoninka?
To teraz.
na 2,5. Nad tym dołkiem metr na...
Ale pięknie.
To jest właśnie delfin, nie? Skap czy jestem na
A, bo to właśnie to
No.
Za zasiadkę dzisiejszą.
No.
Za odrzankę, żeby wróciła do życia.
No.
po 200.
Wróci, natura sobie da radę.
Ale masz fajną szklankę.
Własnej roboty.
<laughs> Handmade.
Zaradny Romek tak jest. To za Odrę.
Zdrówko.
A do zagrychy nic, co nie wzięliście?
No, macie tu sery, nie sery.
Spokojnie. No to miejsce robimy na kociołek. Dobrej kondycji.
Jest szok, to taki upiór.
Ale nie
Kuba mnie zaraził, bo kolano zaczęło jebać.
Wow. Dobra, dzięki wielkie.
Jeszcze ziemniona.
Dobra, ziemniana. Trochę węgli może być, nie? Nie za dużo.
Taki człowiek na rybach jak Mariusz to prawdziwy skarb. Muszę wam powiedzieć, że tak dobrze na rybach to jeszcze w życiu nie jadłem. Druga noc była dość spokojna, choć kilka razy wybudził mnie dzwoneczek. Podczas zwijania bojek okazało się, że na dwóch zestawach była tak suma. Na kolejnym zestawie nie było żywca, a na ostatnim wisiał szczupak, który nie chciał pokazać się do kamery. Przez wiele lat na ryby jeździłem w pojedynkę i to mi pasowało. Lecz po tym wyjeździe troszkę zmieniłem zdanie. Dziękuję panowie, że wpadliście i do następnego.
Już prawie dopłynęliśmy i przeżyliśmy.